Drugie wyjście z mroku to wystawa malarstwa Huberta Daniluka prezentowana w Galerii Sztuki pARTer Kłodzkiego Ośrodka Kultury. Ze względu na pandemię zapraszamy Państwa na materiał online i rozmowę z autorem, który obecnie mieszka i prowadzi studio tatuażu w Nowej Rudzie. Malarstwem zajmuje się od 2 lat.
Praca na żywym organizmie jest trudniejsza na pewno, a obraz przyjmuję z pokorą i z cierpliwością to, co moją twórczość i moje starania. Nie planowałem się tym jakoś mocno zajmować, ale słyszałem od wielu tatuatorów, którzy zajmują się też malarstwem, że to rozwija warsztat, podejście do pracy, żeby człowiek się stał lepszym profesjonalistą w swoim zawodzie. I był taki czas, spróbowałem, po prostu była chwila na to. No zakochałem się w malarstwie i to jest, to jest to. Od samego początku zależy mi na tym, żeby odcinać się od stylu, który maluję, a który tatuuję, bo przede wszystkim tatuowanie to jest realizowanie czegoś zlecenia. Co prawda ja mam takie podejście, że bardzo, bardzo mocno staram się pracować nad tatuażem autorskim, ale w malarstwie to jest kompletnie coś innego i staram się odcinać od tatuowania, jeśli chodzi o malowanie.
Coś innego, czyli anatomia człowieka i emocje. Te dwie rzeczy widać tutaj bardzo mocno.
Tak, to bardzo fajnie, że to zauważyłeś, bo na tym mi zależy. Generalnie człowiek wyraża bardzo dużo emocji i przez ludzkie ciało. Może twarze to nie, bo twarze to nie jest coś, co maluję, ale dłonie, napięcie ludzkiego ciała to jest generalnie to, co chciałbym powiedzieć coś od siebie, że tak powiem.
Powiedzmy jeszcze trochę o technice, jaką stosujesz.
Przeważnie robię podmalówkę akrylem, a wykańczam farbami olejnymi. Bardzo, bardzo bym chciał pójść w tym kierunku. Tak naprawdę, no nie chcę tutaj, nie wiem, czy to będą oglądali, mam nadzieję, moi klienci, ale tatuowanie przy malarstwie bardzo zbladło. Malarstwo to, no generalnie jak stoję przy sztaludze, wielokrotnie się złapałem na tym, że maluję i mówię, to jest to, to jest naprawdę to, to jest coś, co chciałbym robić, bo to jest, nie wiem, czy pasja, czy nie chciałbym też jakichś wygórowanych tutaj słów używać, ale może być to jakaś forma miłości, przynajmniej na chwilę obecną.
Pracę artysty można zakupić. Więcej informacji znajdziecie Państwo na facebookowym fanpage'u Hubert Daniluk Licha Sztuka.